Zaledwie kilka dni temu biblioteka Prime Video zyskała nowy, intrygujący film, który bez wątpienia przyciągnie uwagę wielu widzów. Mowa o produkcji pod tytułem Wspaniała Lillian, która powstała w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Realizacją tego obrazu zajął się Michael Cristofer, osoba, która w przeszłości reżyserowała takie dzieła jak Gia czy Grzeszna Miłość. To już zapowiedź wysokiej jakości i emocjonującej narracji. Co więcej, dla tych, którzy pragną sprawdzić swoją wiedzę filmową, przygotowany został quiz, w którym można zdobyć aż sto procent punktów. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie? Na końcu artykułu znajdziesz dodatkową część z quizowymi pytaniami. Film Wspaniała Lillian otrzymał znakomite recenzje oraz wzbudził duże zainteresowanie wśród widzów na całym świecie. Choć nie zdobył znaczących nominacji do nagród filmowych, to jest to tytuł, który zasługuje na uwagę. Nie tylko za sprawą poruszającej treści, ale także dzięki znakomitej obsadzie, która dodaje mu wymiaru. Główna bohaterka, Lillian Hall, w tej roli Jessica Lange, to znana i utalentowana aktorka Broadwayu, której kariera nabiera tempa. Lillian z wielką pasją oddaje się przygotowaniom do swojej kolejnej roli. Niestety jej pewność siebie zaczyna być wystawiana na próbę, gdy zauważa, że doświadcza problemów z pamięcią. W miarę jak historia się rozwija, widzowie będą świadkami walki Lillian zarówno o zawodowy sukces, jak i zmagania z własnymi słabościami. Film Wspaniała Lillian zadebiutował na platformie Prime Video dwudziestego czwartego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Należy także dodać, że obraz można wynająć w wielu miejscach. Warto zwrócić uwagę, że produkcja jest już dostępna w serwisach takich jak Radio Z oraz Filmweb. Czy kiedykolwiek byłeś świadkiem czegoś, co cię zaskoczyło? A może masz temat, którym warto by się zająć w rozmowach filmowych? Jeśli masz coś do powiedzenia, nie wahaj się. Możesz zgłosić swoje przemyślenia przez czerwony telefon Radia Z. Zainspiruj się wspaniałą Lillian i odkryj świat emocji w kinie.